No dobra, y, idziemy dalej. Kolejną naszą postacią będzie Łotrzyk. Łotrzyk jest też również bardzo przydatną postacią. Y, Podczas y, gry spotkamy często groźne pułapki, które trzeba będzie rozbroić. No tym właśnie specjalizuje się Łotrzyk. Węziołek, niziołek wędrowny. Plus dwa do zręczności, skradania, wszystko to, co potrzebuje Łotrzyk. Minus dwa do siły, siła nie jest potrzebna dla Łotrzyka. Łotrzyk nie bazuje na sile. Charakter. Powiedzmy, że neutralny, dobry. Cechy. Zręczność max. Tak jak mówiłem, siła. Trochę się przyda siły. Kondycji też się trochę przyda. Hmm. Charyzma. Odejmę ci trochę. Przyda się nam bardziej inteligencja. Łotrzyk ma bardzo dużo umiejętności do poznania. Inteligencja z pewnością się przyda. Mądrość. No, niezbyt nam potrzebna Łotrzykowi. Dam mu jeszcze dwa punkty do inteligencji. Można też mu dać zamiast dwa punkty do inteligencji do kondycji. Ja wolę trochę mieć umiejętności. Zresztą zaraz zobaczę jeszcze, jak to się... Hmm, przede wszystkim koncentracja Łotrzykowi, nie wiem po co, ukrywanie się, skradanie się, otwieranie zamków. Chwila. Czy pewno łowca. Łotrzyk. Jeszcze raz. Tak jak mówiłem. Yy, ukrywanie się, skradanie się, przeszukiwanie, tak, znajdowanie pułapek, czyli to wszystko. Yy, rozbrajanie urządzeń, kradzież kieszonkowa, można dać. Ja, na, nie, ja nie zamierzam nikogo okradać. I hmm, może weźmiemy zastraszanie. Nasz wojownik będzie miał kiepskie zastraszanie, może się przydać. Hmm, atuty. Uniki. Walka dwoma brońmi. Wezmę uniki. Eee, ty będziesz miał... Ty będziesz zielony. Kolor włosów powiedzmy, że pasuje. Jakiś odpowiedni dźwięk.
Milczące ostrzyma się cieni, przyjacielu, a zwycięstwo w bitwie zapewnione.
Draco.
Zakończ. Kolejną naszą postacią będzie mag. No, nie trzeba mówić, w tej grze akurat mag jest bardzo potrzebny. Często spotkamy różne potwory, które będą w jakiś sposób odporne na działanie zwykłych broni, czy nawet nie będzie się opłacało, będą, czy bardzo ich dużo będzie. Na takie sytuacje przydaje się właśnie nam czarodziej. Możemy wybrać mu specjalizację. Możemy wziąć mu do, domyślną, wtedy będzie się specjalizował jakby we wszystkich czarach, będzie mógł nau-, nauczyć się wszystkich czarów, ale lepiej mu wziąć jakąś specjalizację, wtedy będzie mógł rzucać więcej czarów, ale niektórych nie będzie mógł y, poznać. Zobaczmy. Sprowadzenia i poznania. Wezmę mistrza wywoływań, to taki typowy mag ofensywny. Yy, głów, yy, ogniste kule, magiczne pociski i te sprawy. No, charakter jakiś tam będziesz. Inteligencja osiemnaście oczywiście. Siła niepotrzebna. Zrę-, zręczność przyda się. Kondycja przyda się. Hmm. Charyzma. Właściwie możemy dać parę punktów. Yy, tak samo jak w mądrość. Mądrość dla rzutów obronnych, charyzma, jeżeli zamierzamy też rozmawiać naszym magiem. Ja nie, za-, nie zamierzam go używać do rozmów, więc trochę więcej w kondycję dla, rzutu, dla lepszych rzutów, e, koncentracji i dla rzutów obronnych. Umiejętności. Koncentracja, tak, wiedza tajemna, czyli rozpoznawanie przedmiotów, alchemia, rozpoznawanie mikstur, czaroznawstwo, również bardzo przydatne. Jeżeli, jeżeli zamierzamy grać na oryginalnych zasadach, jest potrzebne do spisywania zwojów. No i więcej nasza postać już nie posiada do umiejętności klasowych. Możemy mu wziąć coś innego, na przykład zastraszanie, dyplomację. Hmm. Właściwie żadna z tych umiejętności mi już nie jest dalej potrzebna. Nie wiem, wiedza o pustkowiach. E, dajmy mu trochę do zastraszania i dyplomacji. E, trzy atuty. Pomyślmy. Uniki, jak zwykle, przyda się, szczególnie dla maga, który, który nie może nosić żadnych zbroi. Bezgłośne czarowanie. Gdy jesteś uciszony, z pewnością się przyda, ale to weźmiemy potem. Magiczna pen- penetracja przyda się, talent magiczny, wywoływanie przyda się.
I czary dla czwartego, pierwszego poziomu możemy wziąć cztery. Mm. Zmiennobarwna kula, magiczne pociski, yy, zbroja maga. Nie ma zbroi maga, więc weźmiemy, mm, weźmiemy, weźmiemy uśpienie, bardzo przydatny czar. Yy, oraz nie tarczę weźmiemy tak. Wygląd, no powiedzmy, że będziesz w jakichś czerwonych szatach. Nie za bardzo pasuje ci do portretu, ale już mniejsza z tym. Hmm, jakiś jeszcze odpowiedni głos.
No chodź, bój roz... Nie wyg... Zobaczmy, co potrafisz.
No niektóre, nie wszystkie głosy są tak dobrze nagrane jak reszta.
Co, myślisz, że mnie pobijesz?
Bo powiedzmy, że tak. Ty będziesz Bezi. Nie miałem żadnego pomysłu, jakby go nazwać, więc nie będziesz miał w ogóle imienia. Będziesz Bezi. I w sumie już z taką drużyną możemy spokojnie wyruszać na podboje. Właściwie niektórzy, niektórzy gracze zalecają yy, grę drużyną pięcioosobową, trochę więcej doświadczenia, trochę wyższe poziomy, ale ja zagram sobie drużyną sześcioosobową. No nie mam dlatego żadnego logicznego uzasadnienia, po prostu tak mi się chce. Naszą szóstą postacią będzie Bard. Elfi Bard. Co potrafi Bard? Przede wszystkim pomaga reszcie, sam jest, rzuca parę zaklęć, śpiewa. Może też się złu-, złukuszyć, jeżeli tak mu będzie potrze-, potrzeba. Ty będziesz neutralnym bardem. E, charyzma. Dzięki temu również przydaje się do rozmów. Mm, siła ci nie będzie potrzebna. Zręczność przyda się, kondycja też, ale nie za dużo. Inteligencja. Przyda się dla paru dodatkowych umiejętności. Bard, Bard ma bardzo dużo umiejętności, chyba najwięcej umiejętności dostępnych w grze. No, charyzmy nie zwiększymy już. Kondycja by się przydała albo mądrość. Kondycja. Mądrość tylko zwiększy rzuty obronne. I teraz tak, alchemię i czaroznawstwo, wiedza tajemna to ma wszystko nasz czarodziej. Więc tak, dyplomacja, yy, zastraszanie nie możemy, blef, koncentracja i to wszystko.
Właściwie przydałoby się czaroznawstwo, jako że Bard będzie trochę bliżej centrum walki, będzie miałby trochę lepszą sytuację do mm, rozpoznawania czarów, jakie rzuca wróg. Skradanie się, nie wiem po co skradanie się albo ukrywanie dla barda, skoro on może rzucać czary niewidzialności, no nie wiem, uz, uz, jeżeli ktoś wie dlaczego, to niech mnie, e, to niech, niech mi powie. Hmm. Uniki standardowo, ale nie. Weź, weźmiemy specjalny atut barda, pamiętna pieśń. Gdzie ty jesteś? Pamiętna pieśń, a tutaj. Dzięki temu, kiedy nasz bard y, może skończyć śpiewać, powiedzmy y, przez dwie tury rzucić czar albo strzelić parę strzał, potem znowu śpiewać i y, pieśń dalej będzie utrzymywać swoje efekty. Y, jak ty bardziej będziesz wyglądał? Tak, nie. Tak, nie. Nie. Powiedzmy, że będziesz, będziesz o taki. Niech będzie. Co za różnica. No i Bard ma też bardzo ciekawe dźwięki.
Oto jest pięść moja, znają świata ćwierć. Kto ją ujrzy z bliska, ujrzy swoją śmierć.
W rzeczy samej, ty będziesz się nazywał Punio. Tak się prezentuje nasza drużyna. Możemy ruszać na podboje. Już niedługo.